Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatni już dzisiaj odcinek w cyklu Na tapecie. Przede mną osiemnasty zespół piłkarskiej pierwszej ligi po rundzie jesiennej sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery Zagłębie Sosnowiec. No i po wielu odcinek, odcinkach pokazałem się Wam tutaj, żeby Wam podziękować, ale to może na koniec przejdźmy do outsidera ligi Zagłębie Sosnowiec. No dość powiedzieć, że zespół Sosnowca w tym sezonie ma już trzeciego trenera, to też jest historia niesamowita. Zaczynał ten sezon Krzysztof Górecko, do sierpnia dwudziestego drugiego był mniej, mniej więcej około dwudziestego sierpnia, później przejął zespół Artur Derbin, który kilka sezonów temu, kilka lat wcześniej prowadził już Zagłębie Sosnowiec z większym powodzeniem. Kilkumiesięczna przygoda i dosłownie dziesięć dwanaście dni temu trenerem Zagłębia Sosnowiec został Białorusin Aleksandr Chackiewicz. Zmiany właścicielskie, zmiany w pionie sportowym, za chwilę do tego dojdę, ale przejdźmy do ogólnych statystyk, jeżeli chodzi o zespół z województwa śląskiego. Zagłębie Sosnowiec jedenaście punktów w tym sezonie, fatalny bilans, to jest ledwie ponad dziesięć punktów, jeżeli chodzi o tabelę pierwszej ligi. Sosnowiczanie rozegrali dziewiętnaście spotkań, dwa mecze wygrali, pięć zremisowali, dwanaście przegrali. Macie tutaj statystycznie, procentowo zwycięstwa ledwie ponad dziesięć procent, porażki niemal dwie trzecie tej rundy tego sezonu stanowią mecze przegrane. Fatalna, fatalna dyspozycja. Mecz z Gwiazdką wygląda imponująco, bo zespół z Sosnowca pokonał u siebie w siódmej kolejce Lechię Gdańsk, która jest tuż za liderem Arką Gdynia, G K S-em Tychy i ma tyle samo punktów co Motor. pięć do dwóch, fantastyczny mecz. To był jeszcze ten początek sezonu. W następnej kolejce Sosnowiczanie odnieśli swoje kolejne zwycięstwo w takich małych derbach województwa śląskiego. Pokonali przy Bukowej G K S Katowice jeden do zera i to były dwa mecze wygrane jedyne w tej rundzie. Dwa mecze z rzędu. Wydawało się po ósmej kolejce, że złapali fajny rytm, złapali wiatr w żagle podopieczni wtedy Artura Derbina, Derbina i być może nie będzie tak fatalnego w skutkach końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No tutaj kogo widziałbym w Ekstraklasie? Znowu są zawodnicy, z którymi mam problem, bo tutaj jakakolwiek nominacja, jeżeli chodzi o outsidera ligi, jest bardzo ciężka. No ale wziąłem przede wszystkim od prawej strony, idźmy, Kamila Bilińskiego, sto dwadzieścia siedem meczów w Ekstraklasie, trzydzieści trzy gole. Ostatnie lata spędzone w Bielsku Białej, w Podbeskidziu. W tamtym sezonie strzelił szesnaście goli, otarł się o baraże o Ekstraklasę i zamienił Bielsko-Biała, Bielsko-Białą na Sosnowiec. W tym sezonie osiemnaście meczów, trzy gole, trzy asysty. No najlepszy yy, punktujący w klasyfikacji kanadyjskiej w Sosnowcu to jest właśnie Kamil Biliński. Przypomnę tylko, że Kamil jest z rocznika osiemdziesiątego ósmego i kilka dni temu, dwudziestego trzeciego stycznia, skończył już trzydzieści sześć lat. No jak wino, im starszy, tym lepszy.
I jego poziom, jeżeli chodzi o grę w piłkę nożną na poziomie pierwszej ligi, jest fantastyczny, mimo że te liczby nie robią wrażenia. Ten w środku chłopak to Nikodem Zielonka. Tu też trzeba sobie powiedzieć, że kolejnego młodego wyłowiłem. Chłopak, który w sierpniu skończył dziewiętnaście lat, wychowany w Katowicach. Zawodnik, który przechodził przez różne szczeble w rozwoju Katowice, był w Górniku Zabrze. Na pewno jest to młody chłopak, który gra na pozycji ofensywnego pomocnika, może grać na skrzydle. Jeżeli chodzi o Nikodema Zielonkę, ma debiut w Ekstraklasie. Już mówimy o debiucie w Ekstraklasie tego chłopaka, no bo przechodził przez Górnika Zabrze wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zadebiutował, epizod oczywiście w barwach zabrzańskiego Górnika, wychowywał się w Katowicach w rozwoju. No, w dwa tysiące dwudziestym roku dołączył do rezerw Górnika Zabrze, wtedy jako nastolatek, no jeszcze nie jest dwudziestolatkiem, bo dopiero w sierpniu tego roku skończy dwadzieścia lat. Kolejny z tych młodych, których można obserwować na poziomie pierwszej ligi i zastanawiać się, czy kiedyś zrobią jakąś większą karierę, nie tylko ekstraklasową. Ja tutaj go nominuję, że być może, jeżeli ta kariera, jeżeli ta przygoda z piłką potoczy się dobrze, jeżeli ta głowa będzie na miejscu, jeżeli umiejętności będą grały, ominą tego chłopaka kontuzję, na pewno trafi prędzej czy później do piłkarskiej ekstraklasy. No i trzecim zawodnikiem jest Marek Fabry. Tutaj mamy do czynienia ze Słowakiem. Urodził się w takiej miejscowości, mieście Nitra na Słowacji. W sierpniu skończył dwadzieścia pięć lat. Już w Sosnowcu jakiś czas gra. W tamtym sezonie strzelił sześć goli. Taki bardzo ważny gol w końcówce zeszłego sezonu, gdzie Zagłębie pokonało krakowską Wisłę, odbierając Wiśle szansę na bezpośredni awans dwa do jednego. Strzelił sześć goli. W tym sezonie w dwunastu meczach trzy gole. No, ledwie trzy cztery spotkania w tym sezonie. Zaczynał jako pierwszoplanowy, jako zawodnik pierwszo, z pierwszego składu, zaczynający mecz. Przeważnie wchodził z ławki, no i tylko trzy gole, dołożył czerwoną kartkę, cztery żółte. Jest to zawodnik, który kilka lat temu był nawet reprezentant, reprezentantem młodzieżówki słowackiej do lat dwudziestu jeden. Wystąpił w tej reprezentacji trzy razy. Też nominuję. Wiemy, że y, środkowi napastnicy w polskiej piłce, w polskiej lidze, w polskiej ekstraklasie są bardzo pożądani. Dlatego tutaj, mimo że statystyki są bardzo słabe, no bardzo słabe, no bądźmy szczerzy, dwanaście meczów, trzy gole napastnika, ale próbuję coś po prostu, coś wybrać z niczego. No i mamy tu tych trzech zawodników, mamy młodość, mamy w średnim wieku piłkarskim y, zawodnika Fabrego i trzydziestosześcioletniego starego wyjadacza, ligowca z fajną przygodą w ligach łotewskich, rumuńskich, przecież świetnie w Rumunii grał Kamil Biliński, strzelając naście goli dla Dinamo Bukareszt. Tak więc tutaj wybrałem ciekawych zawodników, którzy być może jeszcze wrócą albo po raz pierwszy zadebiutują w Ekstraklasie, tak jak w przypadku Słowaka Fabrego.
No i przewidywane miejsce na koniec sezonu, osiemnaste miejsce Zagłębia po tej rundzie i przewiduję, że będzie ciężko utrzymać Ekstraklasę na tym nowo powstałym pięknym obiekcie, gdzie w tym roku, w tym sezonie, przepraszam, w tym sezonie obiekt w Sosnowcu usłyszał hymn Ligi Mistrzów przy okazji meczu Rakowa Częstochowa, oczywiście z F C Kopenhaga. Częstochowianie grali swoje mecze w Lidze Europy i w eliminacjach do Ligi Mistrzów właśnie w Częstocho-, w, przepraszam, w Sosnowcu na stadionie Zagłębia, czyli klubu, który teraz, o którym teraz Wam opowiadam. osiemnaste miejsce, będzie bardzo ciężko utrzymanie, jedenaście punktów do bezpiecznej Polonii osiem punktów, ale już do czternastego Chrobrego dziesięć punktów straty. Tych meczów jest bardzo mało, piętnaście spotkań zostało zespołowi trenera Chackiewicza do rozegrania. No i to wszystko będzie graniczyło praktycznie z cudem, żeby utrzymać, ale na pewno są jakieś nadzieje. Moje oczekiwania, zmiany, które muszą przynieść efekty już teraz. No wiemy, że Rafał Collins, przed-, przedsiębiorca, jest w Zagłębiu Sosnowiec, przejął pion sportowy. Troszeczkę zmiany, jeżeli chodzi o, o te porządki pana Collinsa. No nie ma już Artura Derbina. Dyrektorem sportowym został człowiek z Białorusi, Zalewski, trenerem Aleksandr Chackiewicz, Białorusin, który jest znany z występu z Dinama Kijów, w Champions League z Dinama Mińsk, zespołu z Białorusi, to postacie ze wschodniej piłki, ale dosyć znane, no bo trener Chackiewicz wystąpił około czterdzieści razy w reprezentacji Białorusi, ale to było bardzo dawno temu, to są czasy, którzy młodzi kibice mogą nie pamiętać. Ja y, trenera Chackiewicza jako piłkarza dość dobrze pamiętam. No tak więc tutaj ten pion sportowy troszeczkę się zmienia. No wiemy, że prezesem, prezesem Zagłębia Sosnowiec wciąż jest Arkadiusz Aleksander, znakomity napastnik, przede wszystkim na poziomie pierwszej ligi, człowiek związany też z Sandecją. No ale ten, to, ta jego prezesura trwa już jakiś czas, bo to jest dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc grubo ponad rok prezesury. Na razie nie wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o ten pion sportowy. Zmiany na, na stołku trenerskim, już jest nowy napas, już jest nowy bramkarz, który gdzieś tam występował, miał epizody w Szachtarze Donieck, czyli w tej wielkiej sile y, ukraińskiej piłki. Zespół, zespół, który regularnie gra w Champions League, wiadomo, że teraz na wyjazdach, bo jest wojna, no ale jednak wydaje się, że będzie bardzo ciężko. Drugim moim oczekiwaniem jest wszystko, no napisałem to tak, wszystko do poprawy, no wszystko. Tutaj nie ma co zastanawiać się nad formacjami, czy bramkarz zawalił, czy obrońcy grali dobrze, czy, czy było dobre krycie, czy było dobre rozegranie, czy skrzydłowi mieli asysty. Wszystko jest do poprawy. Zagłębie Sosnowiec jest drugą najgorszą drużyną strzelającą. Gorszą jedynie jest Podbeskidzie, które też dzisiaj dla Was oceniałem swoim okiem. Jeżeli chodzi o bramki stracone, no są zespoły, które wcale nie tak lepiej tracą, no bo przede wszystkim Resovia ma więcej goli, Chrobry ma więcej goli straconych, dwunasta Stal o jednego gola więcej straconego, a na przykład dziewiąty Bruk-Bet tylko o cztery. Tyle tylko, że Bruk-Bet strzelił o prawie dwadzieścia goli więcej niż Zagłębie Sosnowiec i ta różnica w tabeli, i ta różnica w punktach, i ta różnica w grze zdecydowanie jest widoczna względem zespołu Zagłębia Sosnowiec. U siebie w domu zespół Sosnowca wygrał to jedyne spotkanie w siódmej kolejce z Gdańską Lechią. Z dziewięciu spotkań domowych Zagłębie przegrało na własnym stadionie siedem, nie strzeliło nawet dziesięciu goli, tracąc dziewiętnaście. Na wyjazdach zdobyło siedem punktów, u siebie zdobyło cztery punkty. I to jest też paradoks, że na wyjazdach więcej punktów, na wyjazdach zdecydowanie lepsza defensywa. No i gdzieś to musiało dać po prostu upust temu, że ten zespół znalazł się no, w strefie totalnie czerwonej, totalnie zagrożonej, bo ta strata, tak jak mówię, do warszawskiej Polonii, Chrobrego, Znicza, Stali Rzeszów, nie liczmy dzisiaj G K S-u Katowice, jest przeogromna, dlatego tutaj jest już od początku regularne punktowanie i walka o, uratowa- o uratowanie bytu w pierwszej lidze. To jest trzecie moje takie oczekiwanie. Już na początku powiedziałem, przechodząc do tej tablicy, że będzie bardzo ciężko. Zobaczymy, jak wygl- będzie wyglądała kadra Zagłębia Sosnowiec. Wiemy, że do zespołu z Sosnowca dołączył między innymi Michał Janota, no doświadczony, trzydziesto trzy trzydziestoczteroletni pomocnik. Wiemy, że Sosnowiczanie mają tą kadrę taką zbudowaną na wielu doświadczonych graczy. Odszedł Juan Camara do czwartej ligi hiszpańskiej, to jest wiadomość z dziś. Mamy bardzo doświadczonego Bilińskiego, odszedł Tymoteusz Klupś, Sebastian Bonecki, trzydzieści meczów w Ekstraklasie, był piłkarz Zagłębia Lubin, Termaliki Bruk-Bet Nieciecza, Odry Opole. W defensywie mamy ponad sto czterdziestokrotnego zawodnika, który wystąpi ponad sto czterdzieści razy w Ekstraklasie, Huberta Matynię, poprzedni czas spędzał w Miedzi Legnica, Dominik Jończy w Zagłębiu grał w Ekstraklasie, Mike Karwot z Radomiaka, no jest to doświadczenie. Doświadczony Mateusz Kos, już w tym roku trzydzieści siedem lat skończy Mateusz Kos, były zawodnik Skry Częstochowa. Tak więc tutaj no, są doświadczeni zawodnicy, są zawodnicy, którzy powinni ciągnąć ten wózek. Joel Valencia, Konrad Wrzesiński, też z występami w Ekstraklasie z golami. Maksymilian Rozwandowicz, były piłkarz L K S Łódź. Jest kto ciągnąć ten wózek, tyle tylko, że wyników i takiej praktycznie, wydaje mi się, że wiary w, piłka-, w piłkarzach Zagłębia Sosnowiec nie było w tej rundzie ku temu, żeby tych punktów było więcej. I na razie ta czerwona latarnia i ten czerwony kolor z napisem osiemnaście jest znamienny, jest znamienny, że Zagłębie Sosnowiec niestety może się znaleźć latem tego roku w drugiej lidze i walczyć o bardzo ciężki powrót do pierwszej ligi. No, pan Collins, tutaj czytałem wywiad, że Ma nadzieję wrócić do Ekstraklasy, że to jest klub zasłużony. No oczywiście Zagłębie Sosnowiec kilkukrotny zdobywca Pucharu Polski, to były dawne czasy, kilkukrotny wicemistrz Polski, też to były przełom lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to były najlepsze czasy dla sosnowieckiej piłki, ale jednak dzisiaj, za chwilę Sosnowiec, Zagłębie z tym pięknym stadionem, z bazą, którą gdzieś tam pan Collins się chwali, może znaleźć się na poziomie drugiej ligi i grać z zespołami, które dzisiaj grają na poziomie trzeciej ligi. A to byłaby tragedia dla tego sporego miasta, prawda, z Zagłębia Sosnowiecko-Dąbrowskiego. No i to był ostatni zespół, który tutaj dla Was podsumowałem w pierwszej lidze w cyklu Na tapecie. osiemnaście klubów Ekstraklasy. Przejechaliśmy sobie, przejechaliśmy sobie też po osiemnastu klubach piłkarskiej pierwszej ligi. Bardzo Wam dziękuję, że za wszystkie komentarze, tutaj za, za lajki, za to, że kilka osób pojawiło się nowych, które gdzieś tam się wpisywały, też podpowiadały, co by one dodały ze swojej strony. To jest bardzo miło. Ten cykl na tapecie u mnie na kanale praktycznie co roku zimą się pojawia. Myślę, że to jest takie fajne oddanie też czegoś tym kibicom, wszystkim tym klubom. Myślę, że jeżeli chodzi o drugą ligę, już nie będę robił cyklu na tapecie z każdym z osiemnastu klubów. Zrobię jeden taki troszeczkę dłuższy, piętnasto-dwudziestominutowy odcinek i podsumuję sobie całą drugą ligę statystycznie. Wybiorę kilku fajnych zawodników, podsumuję kilka klubów, a może i wszystkie w tym krótkim, kilkunastominutowym odcinku, ku temu, żeby też tym kibicom, którzy tutaj się pojawiają u mnie na kanale i też kibicują klubom z drugiej ligi. Przecież za chwilę kilka klubów drugiej ligi będzie grało w pierwszej lidze na zapleczu piłkarskiej Ekstraklasy i też od, trzeba oddać tym klubom hołd, cześć, bo tam jest wiele klubów bardzo, bardzo znakomitych, które niegdyś grały na poziomie piłkarskiej Ekstraklasy i warto je ocenić. Yy, teraz kończymy cykl na tapecie, tą pierwszą ligę. Za chwilę będzie wracała polska piłka, za dwa tygodnie wraca Ekstraklasa. Ja myślę, że w weekend nagramy sobie live'a, ale zaczniemy najpierw od podsumowania tego, co dzieje się w Zagłębiu Lubin. Na razie jest to cisza przed burzą. Miedziowi są w Turcji, grają sparingi, jutro kolejny sparing. Na razie zwycięstwo, remis. Myślę, że chciałbym tutaj zaprosić gościa i z tym gościem sobie na żywo dla Was pogadać o Zagłębiu, o tym, co się dzieje w Lubinie, bo to jest przecież przede wszystkim dla mnie najważniejsze, jak będzie wyglądała wiosna Waldemara Fornalika i podopiecznych trenera Fornalika, jeżeli chodzi o grę w piłkarskiej Ekstraklasie. Tutaj teraz przez te ostatnie tygodnie styczniowe i grudniowe w okresie świąteczno-noworocznym skupiałem się dla Was na, na zespołach z piłkarskiej Ekstraklasy, też podsumowując sobie pierwszą ligę, ale trzeba wrócić do korzeni, trzeba wrócić do tego, czym człowiek żyje z dnia na dzień. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie lajki, za wszystkie miłe słowa. Miłego wieczoru tego niedzielnego. Cześć, pa.